Siema widzowie, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Yy, pewnie jesteście ciekawi, co ja tutaj robię. Robię to, bo to jest pierwszy odcinek z nowej serii, czyli za H S na każdej skoczni. Dzisiaj mamy dwie skocznie, znaczy jedna na pewno od razu się uda, ale zagramy oczywiście dwa, jeden konkurs, nie pełny. Czyli to będzie Bad Mittendorf H S dwieście, ale druga, jeżeli ktoś gra w D S J, wie, że Bischofshofen H S siedemdziesiąt osiem raczej sobie odpuszczę i po prostu będzie niezaliczona ta skocznia, czyli ponad H S, bo tu naprawdę nie wiem, co muszę zrobić, żeby skoczyć za H S, naprawdę. To będzie dużo. Skaczę dziesięcioma skoczkami, proszę tutaj zobaczyć jakimi. No i co? Yy, pamiętajcie o zostawieniu łapki. Kur... Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i suba z dzwonem, żeby żaden content was nie omijał z D S J cztery. I jeszcze, yy, widzowie, muszę podziękować dwóm, dwóm, dwóm osobom z, no, z kanału, którzy naprawdę pomogli mi w rozwinięciu się i jest to na przykład Mire, przepraszam, Mirszali ma na YouTubie. Yy, chciałeś mi na pewno dać kody. Wiem, bardzo dziękuję Ci za to. Nie dało, nie dało rady, bo nie mogły być, ale bardzo dziękuję za to. I jeszcze drugą osobą, przeczytam nick z Discorda, jaka ta osoba miała. To jest Kuba D S J cztery. Dziękuję bardzo Tobie za kod do D S J, no i możliwość grania w pełnego. A teraz dobra, już bez zbędnego gadania rozpoczynamy. Bad Mittendorf H S dwieście, oczywiście tutaj bez zbędnego gadania będzie pewny H S, a rozpoczyna jako wolny. No tutaj wiadomo, że będzie H S. No tutaj nie muszę nic mówić, że to nie będzie H S. Tak, kup wolna i spóźnione wyjście z progu. Tutaj nie, o dobra, tu nie chodzi o to, żebym ja każdym zawodnikiem wybicie, ska-, wybicie, wybicie, wybitnie skakał. Chodzi o to, żebym ja jakimś zawodnikiem skoczył ponad H S. Na przykład może Jarosławem Krzakiem. No i to już będzie skok powyżej H S-u. Mamy zaliczonym, zaliczoną skocznię Bad Mittendorf H S dwieście. Andrzej Stękała rozpoczyna, jest zawodnikiem z numerem trzecim. Co on pokaże? Co on pokaże? Też będzie daleko, bardzo daleko, bardzo daleko. Znaczy nie bardzo daleko, ale Andrzej Stękała skoczy poprawnie. Bigosik.
Dobrze, wyszedł z progu. Jest naprawdę ładna wysokość u Bigosika. Widać, będzie daleko, będzie daleko, będzie daleko, daleko, daleko! I jeszcze telemarkiem. Jest zadowolony z siebie, jest pierwsze miejsce. Adam Niżnik. Numer piąty. I do góry. Co pokaże Adam Niżnik? Skacze tak średnio, no sto dziewięćdziesiąt osiem i pół metra. Nie jest najdalszym skokiem. Noriaki Kasai. Noriaki, co nam pokaże Noriaki Kasai? Kasai wysoko, daleko, telemarkiem! Oleż odpalił petardę! Teraz OskiBoski. Zobaczmy, co on nam zaprezentuje. OskiBoski też dobry, poprawny skok Polaka. Ma, chciałem powiedzieć Maciej Kot. Kaciej moc, czyli odwrotny. Odwrotna... Odwrot... Macie, a misklik, kurde! <coughs> Aleksander Zniszczoł. Co nam zaprezentuje ten Polak? O, ale narty opadły, no to już nawet, nawet nie skacze dalej, bo to nie ma sensu. I co? Klemens Joniak. Troszkę za wczesne wyjście z progu. Taki średni ten skok, sto dziewięćdziesiąt pięć metrów, siódme miejsce. Jakub Wolny rozpoczyna pierwszą serię. Zobaczmy, jak nam się pokaże. Z jakiej strony, Jakub Wolny. W kwalifikacjach spóźnił, teraz też sto dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. Słabo, słabo. Jarek Krzak. Co nam zaprezentuje ten Polak? Jest wysoko, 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 wysoko. Ładnie. Ładnie, ładnie, brawo. Andrzej Stękała teraz. Co nam pokaże Andrzej? Też dobrze w miarę wszedł z progu, jest ładna wysokość. Wysoko, wysoko, wysoko. Andrzej Stękała! Pofrunął, poleciał znakomicie. dwieście dziewięć i pół metra.
Piękny, piękny skok Migo, yy, przepraszam, Bigosika. Teraz skacze Bigosik. Piękny skok był. Andrzeja Stykała, Bigosik. O, no bez szans. I jeszcze jedna anegdota, przepraszam. Jeżeli oglądasz to, yy, widzu, który chciałeś, żeby nazwa zawodnika twojego była Bigosik, to nie mam możliwości zrobienia, żeby twój zawodnik był z Watykanu. Masz teraz Włochy. Jeżeli chcesz, mogę ci zmienić nację, bo naprawdę nie mam Watykanu z ręką na sercu. Nie wiem dlaczego. Adam Niżnik. Kolejny Polak, co nam zaprezentuje Adam Niżnik. Adam Niżnik dobrze, wysoko, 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 ale zbyt pasywnie w drugiej fazie lotu. Wytracona prędkość dwieście metrów. Noriaki Kasai teraz. Jedzie, proszę zobaczyć. Jak wyjście z progu, trochę chyba za wczesne. Noriaki Kasai. Średni skok, czwarta pozycja. OskiBoski. Teraz. Zobaczmy, jak się zaprezentuje OskiBoski. Bardzo płasko wyszły narty, bardzo w dół wyszły narty mu. Ale skacze dobrze, skacze poprawnie. dwadzieścia trzy i pół metra. Kaciej Mot teraz. Co nam pokaże? Kaciej Mot, aj, spóźnił. Ale to nie było takie drastyczne spóźnienie, bo to jest dobry skok. To jest dobry skok. sto dziewięćdziesiąt siedem metrów, szósta pozycja. Olek Zniszczoł. Jeżeli jest wiatr pod narty, a taki średni, to może odlecieć naprawdę Aleksander Zniszczoł. Ale jest dobry wiatr pod narty, ładnie. Znaczy dobry wiatr pod narty, to, to, taki około metra, ale więc bardziej z boku. Klemens Joniak. Ostatni zawodnik pierwszej serii. Dobrze wyszedł z progu, wysoko, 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 wysoko nad zeskokiem, pięknym telemarkiem. I jest na lider, jest liderem po pierwszej serii. Pierwsza seria prezentuje się tak. Na pierwszym miejscu Klemens Joniak, potem Andrzej Stykała i Aleksander Zniszczoł. Na ostatnim miejscu Bigosik i Jakub Wolny oraz yy, Kaciej Mot odpadają, a rozpoczyna Noriaki Kasai drugą serię. Noriaki Kasai. W miarę dobrze wyszedł z progu. Dobra wysokość, dobra wysokość, wysoko, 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 ale nie ląduje! Ajajajaj, nie utrzymał się na nogach. Noriaki Kasai. To już było widać przy lądowaniu, że to nie będzie wylądowany skok. A teraz Jarek Krzak.
Jarek Krzak. Co nam zaprezentuje? Polok wysoko, naprawdę ładny, ładny skok, poprawny, sto dziewięćdziesiąt siedem, po raz drugi. No i to jest dobry skok. Przepraszam widzowie, że kasza albo coś. No chory jestem, napiszcie mi, że wyzdrowiał szybko, to będzie może więcej odcinków. A tak na, teraz OskiBoski skoczę. Ale jest wysoko, wysoki lot, piękny! dwieście osiem i pół metra, ależ on jest zadowolony z tego skoku. Teraz Adam Niżnik. Co pokaże nam Adam Niżnik? Dobra wysokość, wysoko, wysoko. Adam Niżnik też daleko. I ładnie telemarkiem ląduje odcinkowe. Tak, for, tak, jakby się pytali. I Olek Zniszczoł, już zaczynamy podium, walkę o podium, Olek Zniszczoł. Co nam zaprezentuje Olek? Dobrze, dobrze skacze i jest trzeci. I Andrzej Stękała. Jedzie. Dobre warunki. Dobre warunki są dla Andrzeja. Co nam pokaże Andrzej Stękała? Wysoko, wysoko wyszedł z progu. Jest dobra wysokość. Daleki skok nieustany. Ajajaj. Andrzej Stękała, czyli na podium jest OskiBoski, Adam Niżnik i kto? O, Klemens Joniak na pewno chyba nie będzie na podium. Spóźnił skok. Może go jeszcze wyciągnie. Wyciągnął najbardziej co mógł. Jest czwarty. Aha, no i co mamy teraz? Bischofshofen H S siedemdziesiąt osiem. Warunki są dobre, no ale co ja mam powiedzieć, no. Raczej bez szans na skok ponad H S. Kurwa mać. Sorry widzowie, to będzie blur. Jakub Wolny. Zbyt się położyłem na narty wtedy. Ale kurna, no wyląduj żeż. Do cholerki. Nie chcę przeklinać, naprawdę. Kaciej Mot. Zaprezentuję Kaciej Mot! Kurde, no! Ale no nie mogłem bardziej przyciągnąć. A! Ale jaki skok! No nie, no szacha. Mogę, mogę skoczyć siedemdziesiąt osiem. To jest do skoczenia, widzowie. Obudziłem się, to jest do skoczenia. Kasai.
No dobry skok. Druga pozycja. Ajajajajaj, szkoda. Andrzej Stękała. Znowu było dobrze, tylko ja... A. Jarek Krzak. A teraz to w ogóle było widać, że było za wczesne. No, było widać, że za wczesne wyjście z progu. Klemens Joniak. Równo wieje, równo dwa metry pod narty. Klemens Joniak daleko! Pofrunął siedemdziesiąt siedem i trzydzieści osiem centymetrów. Ajajajajaj. <coughs> Ajajaj, szkoda. Olek Zniszczoł teraz. No to było spóźnione wyjście z progu, więc to szkoda. A teraz wieje słaby, więc tutaj nie będzie na pewno tego dalekiego skoku Adama Niżnika. Ale ładnie, ładnie skacze, brawo. Teraz OskiBoski, lider Pucharu Świata. Pozostał tylko u góry. OskiBoski. Z tej kamery. Piąta pozycja. To jest K O. Noriaki Kasai kontra OskiBoski. Większym faworytem tej fary oczywiście Polak, lider Pucharu Świata. A Noriaki co pokaże? Spóźnił się z progu. No i siedemdziesiąt jeden metrów to raczej bez większych szans. I teraz OskiBoski. Może teraz będzie dobry skok. Będzie, będzie daleko. Będzie ładnie. siedemdziesiąt pięć metra jest prowadzenie. Brawo. Olek Zniszczoł kontra Jarek Krzak. Ciekawa bardzo para. I skacze dobrze Olek. Skacze naprawdę ładnie. Nawet dwudziestka się pojawiła od Niemca, ale no nie jest wliczona w półnoty. A Jarek Krzak. Czy skoczy dalej? Skoczy na pewno dalej! Ale ląduje w brzydszym stylu. I jest przez to za Olkiem Zniszczołem. Jakub Wolny kontra Klemens Joniak. Jakub Wolny dobrze też wyszedł z progu i wydzo... Co? I wygląda to naprawdę ładnie. Trzecia pozycja i... Czy Klemens Joniak to pokona? Tą odległość. Też jest daleko! Też jest ładnie. siedemdziesiąt sześć i pół metra, ale znowu bez telemarku to i... To jest słabiutko. Andrzej Stękała kontra Adam Niżnik. Ciekawa, bardzo interesująca para. Na pewno.
I jest piękny skok Andrzeja, siedemdziesiąt sześć i pół metra. Piękny skok. I Adam Niżnik. Adam Niżnik, który był drugi w kwalifikacjach. Spóźnił teraz wyjście z progu, więc bez szans. Chciałem nawet dociągnąć, ale to jest najkrótszy... Nie. Tak, to jest najkrótszy skok konkursu. I co? Bigosi kontra Kaciej Mot. Ciekawa para. Bigosik spóźnił. Będzie ostatni. No i co Ka- Kaciej Mot pokaże? Zwycięzca kwalifikacji. Skacze dobrze, znaczy skacze poprawnie. To nie jest wybitny skok. On ledwo, znaczy wygrał parę, czyli awansuje, nie? Awansował, ale nie najlepiej. Kaciej Mot. No teraz pokazuje, że on wygrał tą kwalifikację, bo to jest dobry skok. Teraz Jarek Krzak. siedemdziesiąt sześć metrów w pierwszej serii, a w drugiej będzie krócej. Oj, jeszcze nie wylądował, łapa. <clears throat> Klemens Joniak. O nie, no kurwa mać! Co ja zrobiłem? Nie było tego. Jakub Wolny. Teraz. Co nam pokaże Polak? Jakub Wolny. Jest dobra wysokość w locie, jest dobry skok. siedemdziesiąt pięć i pół metra, brawo. Aleksander Zniszczoł, trzeci w pierwszej serii. A, ha, ha, spóźnił. Ajajaj. OskiBoski. Wiemy już, że Jakub Wolny będzie na podium. A czy OskiBoski utrzyma koszulkę lidera Pucharu Świata? To nie! Nie wylądował! No i co? Lid- został tylko lider po pierwszej serii Andrzej Stękała. Czy wygra? Nie wiem! Chyba wygrał! Wygrał! Dał radę! OskiBoski dalej liderem Pucharu Świata. sto czterdzieści pięć punktów. Andrzej jest drugi. Potem Olek, Adam Niżnik z Jakubem Wolnym na czwartym miejscu, a na ostatnim jest Bigosik. Widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Druga część, bo jeszcze mamy dwa konkursy, pojawi się w piątek, mi się zdaje, jak dobrze pamiętam, coś takiego. Macie oczywiście informacje tam w, kalen- w postach, kalendarz macie, więc raczej to jest piątek. No i co, dziękuję widzowie za oglądanie. Zostaw, pamiętajcie o łapce w górę, subie, jak będzie dziesięć lajków, to od razu to będzie coś fajnego. Dziękuję, do widzenia. Elo!